Dobra, powiedzmy, że wyschło. I teraz tak. Pędzelkiem delikatnie namalujemy konia i mu róg dorysujemy. No inaczej tego nie widzę. A no ja nie, nie za bardzo wiem, jak koń ma być. <laughs> W sensie... No, no nie. Kurwa, no mam wizję. No mam wizję. Ale... <laughs> No co to... Cztery nogi i pysk. Z... <laughs> O, a nic, to lecimy. Dobrze widzę? No nie no. Coś tu jest kurwa nie tak. No zobaczcie na ten pas. Czemu to jest szare, a nie czarne? To nie wyschło? To dlatego? Dobra. Boję się pierwszym ruchem, bo wiem, że to się zrujnuje. Tak ładna czarna powierzchnia. Ale dobra, <laughs> lecimy. To tak, na środku w miarę. O. Kurwica. Są dwie. I można by albo w perspektywie namalować, albo... <laughs> No tak, no za krótkie nogi trochę. <laughs> Gdyby nie, gdyby nie nóżki, to może byłoby nie najgorzej. Okej, potrzeba paletę i brązowy kolor teraz. Git. Um. Oj. Taki. Dobra.
Mało troszkę. Jaki kolor rogu myślę sobie zrobić? To futro jest. To nie jest osrany ogon, tylko po prostu sierść ma taką ten koń. Nie wiem, róg? Zróbmy coś z tych, żeby nie łazić po prostu. Może być taki. Oczko. Szczerze to nie wiem, co można tu jeszcze dorysować, bo tak na dobrą sprawę to co no. Można jeszcze dla efektu tak jakby się to świeciło. O, takie. O. Nie wygląda to źle, bez kitu, no. Jak na pierwszy obraz, chujowa tematyka została dana. Czemu to coś szcza? To nie szcza. To się świeci. Co mają jeszcze? Wiem, co zrobimy. Żeby się natchnąć troszkę. Jednorożec. No nie wiem, co mogę domalować jeszcze. Stworzenie mityczne. A grzywa! Faktycznie.
Widzę Witek z X Q C T S w to gral tydzień temu i test na czarnym tle narysowal konia z rogiem. Dobrze Witek, jedziemy dalej, trzeba podkradać content jak Wersow logo Widehardo.
Ty. Nie widziałem, powiem ci. Dostałem przepis od Jankosa na grę. Ale wiesz, są zazwyczaj białe Pegazy. Grzywka biała i kończymy to.
Nie wiem, czy to nie połączyć czasem. A co tu mam jeszcze? Mam coś takiego. Jakbym chciał większą powierzchnią. Zamiast pojedynczych włosów, bo to wygląda jak łysiejący koń. O! Dobra, gites. Wyślij obraz. Nie będę mu chuja rysował. Zlecenie dla Kindle. Dla siostry. Proszę. Twój obraz jest w drodze do swojego nowego właściciela. Sprzedane obrazy nie zostaną stracone. Wszystkie obrazy, które sprzedasz, zostaną zwirtualizowane i będą dostępne w twojej ga- wirtualnej galerii później. dwadzieścia gwiazdek dostałem od niej. Co napisała? O wow. Właśnie otrzymałam swojego jednorożca, to znaczy mam wersję cyfrową. Prawdziwy obraz powinien zająć troszkę dłużej, aby dotrzeć. Lol. Twój jednorożec jest trochę dziwny, ale potwier... powiedzmy, że jest zatwierdzony. Nazwę go Ragnarok, gdyż wygląda on, jakby miał przynieść za sobą apokalipsę. Całkiem ładne imię. A mogę zobaczyć teraz tego konia gdzieś, czy dopiero jak ta galeria zostanie skonstruowana? Jednorożec. Cóż za świetne imię, wiem, sama je wymyśliłam, a więc teraz jestem w trakcie rozmowy online z moimi przyjaciółmi. Pokazuję im twój obraz. <laughs> Powodzenia z twoimi artystycznymi rzeczami i innymi. Papa. Licencja twórcy została właśnie aktywowana z powodzeniem. Możesz teraz, jeśli chcesz, sprzedawać swoje prace bezpośrednio na rynku sztuki. Po wystawieniu prac na rynek żadna dodatkowa akcja nie jest wymagana. Dostaniesz powiadomienie, kiedy twoja praca zostanie sprzedana. Dodatkowo zespół techników jest gotów na zamontowanie nowego ekwipunku dla ciebie. Jeżeli masz wolny czas, mogą oni przyjść teraz. Jestem gotów. Dzięki Jesu. Tryb streamera? Zaraz, zaraz. Coś zamontowali. Nie wiem co. <coughs> J? Dwie nowe części ekwipunku zostały zainstalowane. Drukarka małych płócien oraz terminal do wysyłania ich klientom lub na rynek. Wydrukuj i pomaluj swoje pierwsze płótno. Kiedy skończysz malować swój obraz, wyślij go na rynek. Możesz malować co tylko zechcesz, podążaj za swoimi kreatywnymi impulsami. Dobra. Jak to przyjąć? Czy to już tyle? Drukarka małych płócien. Ty, gdzie to jest? Jest, drukarka płócien. Coś małego. A, sześć kredytów mnie to kosztuje. Dobra.
Trochę małe, szczerze. Jak to umieścić? Co? Stelaż. O. Dobra, nie wiem, co namalujemy. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to... to złe rzeczy. A... Napiszcie coś niewulgarnego na czacie i wezmę pierwszą wiadomość, kto co napisze. Trzy, cztery, no. Kotka? Okej. To tak, na kotka potrzebujemy biały. O. Czarny. Szary. Nie taki. Da się to zmyć? Ty, to kaskę bierze, kurwa! Teraz zauważyłem. To będzie... To taki. Dobra. To lecimy. Tylko problem jest taki, że on będzie podobnie wyglądał, tylko będzie bardziej smukły. Git. To tak. No to podobnie polecimy. Tylko bardziej smukły i dłuższe łapy, mniej zbity taki. A może nie, wiem, inaczej to zrobimy. Zamiast takiego kota z perspektywy osoby trzeciej, zróbmy sam, samą twarz kota. W takim... Twarz kota będzie wpisana w taki okrąg. E, okrąg będzie koloru...
Kiełbasa!
Wiem. Takiego...
<laughs> No, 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 no.
Takiego. Za darmo leci. Taki będzie kolor okręgu. A kurde, nie ma tu cyrkla żadnego.
Jak już malujesz, to mam zlecenie odtworzenia tego dzieła słynnego polskiego artysty P E Poglat.
Nie, nie. Raczej nie. Dobra. Pierw okrąg musi dotykać...
I teraz taki pyszczek z dwoma oczyma patrzącymi.
Uhuhu! Co ja widzę, widzowie?
No.
Oczy mi nie mylą? Mm, wow.
Kurde. Dobra. Jak się... Takie kocie oczy. <laughs> Nie. A to nie będzie głowa, to spokojnie. Ta. Na razie tak wygląda, ale tak nie będzie. Zróbmy na razie tak. Zaraz obrys dodamy.
Golden Kappa Test Bogu.
Nie, nie, nie. Nosek. No koty mają takie trójkątne nosy. O. Tfu! Albo w sumie mogę... Nie wiem, czy mu nie zrobić otwartego pyska. Gdzie uszy będzie miał? Za wszystko za duże to zrobiłem. Dobra, musimy to zrobić jako pyszczek. To jest kot, to nie może być wpisane. Jak zrobić pysk kota? Jak mu pyszczek zrobić? Jeżeli coś źle zrobię, czy mogę to zmazać? Pytanie jak? Czym mogę? Gąbkę mam? Jak to działa?
Nie mogę mocniej wycierać. Jezus. Jebać tą gąbkę.